Siedem w stawce, wszystkie udało się umieścić w maszynie startowej, dystans dwa tysiące metrów i ruszyły. Dwa razy przemknął przez celownik, za drugim razem to już będą wyniki ostateczne. I poszły najmocniej z numerem siódmym, czwartym i szóstym. siedem, cztery i sześć, taką mamy kolejność otwarcia, a zatem Prabus, nie jest to niespodzianka, Eberiusz również i Adrenalina. Taką mamy kolejność, gdy składają się na przeciwległej prostej, idą całą szerokością i bez zmian kolejność Prabus, Eberiusz i Adrenalina. Sytuacja bez zmian, ale stawka nam się wyrównuje. Idą tam po szerokości z numerem drugim. Dafi Royal wychodzi na prowadzenie przed Prabusa. Dafi Royal i Prabus. Taką mamy kolejność, ale tam nie składa broni także Adrenalina, która pojawia się. No nie, to jest czwarte miejsce, a zatem sytuacja bez zmian. Dafi Royal i Prabus. Dafi Royal i Prabus i teraz po wewnętrznej próbuje Jasaba i Szczepan Mazur tam doścignąć czołówkę po to, żeby znaleźć się w dobrej sytuacji na prostej. dwa, siedem, jeden. Taką mamy kolejność, a zatem Dafi Royal, Prabus, Prabus, tak i Jasaba. Dafi Royal niezmiennie na pierwszym miejscu, ale to jest łeb w łeb, jeśli chodzi o konie i ramię w ramię, jeśli chodzi o jeźdźców. Po zewnętrznej Dafi Royal nadkłada troszeczkę dystansu, pilnuje wewnętrznej, ale troszeczkę słabnie Prabus, atakowany teraz po zewnętrznej przez Jasaba. Jasaba jeszcze mocniej idzie po to, żeby od razu jednym takim szpurtem przejść na pierwsze miejsce i wyjść przed Dafi Royal. Jasaba, Dafi Royal, Jasaba, Dafi Royal i słabnący chyba Prabus. Jeszcze silny Dafi Royal na miejscu pierwszym, ale mocno teraz popędzany Jasaba. dwa jeden, Jasaba, Dafi Royal. Te dwa konie liczą się w rywalizacji o zwycięstwo i idą równo. I tutaj na fotokomórce to wszystko trzeba będzie pewnie wychwytywać. Dwójka, jedynka, siódemka, trójka, a zatem Dafi Royal kilka centymetrów przed Jasaba.